Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy Barceloną a Realem Madryt. Przygotowałem dziesięć saszetek z kolekcji Topps Match Attax sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Każda karta, która nam wpadnie, liczona jest za jeden punkcik, więc otwieramy i zobaczymy, kto tym razem zwycięży w tej świętej wojnie pomiędzy Realem a Barceloną. No i pierwsza karta wpada dla Barcelony. Collado i jest jeden zero. Dalej Atletico, Benfica, logo Klub Bruges, Leicester, Manchester United i Rising Star Claudio, e, przepraszam, Giovanni Reyna. Claudio Reyna to był jego tato. W drugiej saszetce mamy Atletico, P S G, Zenit, Marsylia, Chelsea, Leicester i Szachtar Donieck. Powoli Real z Barceloną dobijają do czuba tabeli. Na razie Atletico na prowadzeniu, ale obie drużyny już powoli z tych problemów się wydostają i są już na górze tabeli. Mamy Bayern, Lipsk, Borussia Mönchengladbach. Nie wiem, czy wiecie, ale Borussia Mönchengladbach wygrała trzy dwa z Bayernem w lidze niemieckiej. Dalej Leicester, Manchester United, ponownie Giovanni Reyna i tutaj mamy jeszcze Haalanda, klub sto. Nadal mamy prowadzenie Barcelony jeden zero. Bayern, Lewy, Lipsk, Szachtar, logo Rangersów, Chelsea, Leicester i ponownie Chelsea. Atletico jest Real, Hazard i mamy jeden jeden. Borussia, P S G, Marsylia, Liverpool i Bayern. Więc do przerwy mamy remis jeden jeden. Zostało pięć saszetek, rozpoczynamy drugą połowę. I mamy Real, Toni Kroos i prowadzenie Realu dwa jeden. Borussia, Marsylia, Borussia Mönchengladbach, Liverpool, Brugia i Hat-trick Hero Mbappé z P S G. Mamy logo Realu trzy jeden. P S G, logo Brugi, Marsylia, Chelsea, Leicester i Brugia.
Barcelona, Busquets dwa do trzech. Benfica, Borussia, Celtic, Liverpool, Brugia i Marsylia. Dwie saszetki do końca, czyli mamy gdzieś siedemdziesiątą piątą minutę. Bayern, jest Barcelona, Dembele trzy do trzech. Benfica, Borussia, Marsylia, Liverpool i Chelsea. No i zobaczymy, czy ta ostatnia saszetka tutaj teraz zadecyduje. Oj, chyba tak. Mamy Real. Hat-trick Hero Rodrigo. I tutaj również Real. Sergio Ramos, Club Hero. pięć do trzech. Logo Lipska. Borussia Mönchengladbach, Celtic, United i P S G. A więc rzutem na taśmę w ostatnich minutach, w ostatniej saszetce wpadły dwie karty dla Realu i tym sposobem klub z Madrytu wygrywa z Barceloną pięć do trzech. Ok, moi kochani, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapki w górę, jeżeli tak. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na moje kolejne filmy. Pozdrawiam, no i do zobaczenia. Cześć Wam!